Deszcz uderzał w szyby starego mieszkania na krakowskim Kazimierzu z taką siłą, jakby chciał zmyć wszystkie sekrety, które od lat gniły w ścianach. Michał siedział przy kuchennym stole, wpatrując się w ekran telefonu. Wiadomość od nieznanego numeru, zdjęcia. Jego młodszy brat, Kacper, w objęciach innego mężczyzny. Całujący się namiętnie pod mostem grunwaldzkim. Serce Michała zamarło. Kacper, ten sam Kacper, który zawsze był taki spokojny, taki normalny, z dziewczyną w liceum, z planami na ślub i dzieci. Gej? Nie mógł w to uwierzyć. Ręce mu drżały, gdy przewijał zdjęcia. Twarz tamtego mężczyzny była częściowo zasłonięta, ale coś w niej wydawało się znajome. Zbyt znajome. Powiększył obraz. I wtedy świat się zawalił. To nie był obcy facet. To był on sam. Michał. Zdjęcia sprzed lat, z czasów studiów, gdy eksperymentował, gdy myślał, że to tylko faza, że nikt nigdy się nie dowie. Jak to możliwe? Kacper musiał je znaleźć. Albo ktoś mu podesłał. Ale dlaczego teraz? Michał wstał gwałtownie, krzesło przewróciło się z hukiem. Musiał porozmawiać z bratem. Natychmiast. Kacper mieszkał w Gdańsku od 5 lat, po tym jak wyjechał na studia i został tam na stałe. Pracował jako grafik w agencji reklamowej, miał własne mieszkanie nad Motławą, życie poukładane. Przynajmniej tak się wydawało. Michał zadzwonił, ale Kacper nie odbierał. Wysłał wiadomość, musimy porozmawiać. Natychmiast. Odpowiedź przyszła po godzinie, przyjeżdżaj. Podróż pociągiem trwała 6 godzin, ale Michałowi wydawała się wiecznością. Wspominał dzieciństwo w małym miasteczku pod Warszawą, Łomianki, gdzie dorastali w domu z ogrodem. Ojciec surowy, matka pobożna, kościół co niedziela. Kacper zawsze był tym młodszym, chronionym. Michał, starszy o 4 lata, bronił go przed kolegami, którzy się śmiali z jego delikatności. Nie płacz jak baba, mówił ojciec. A Michał zawsze stał murem za bratem. Teraz wszystko się komplikowało. Jeśli Kacper jest gejem, to jak Michał ma zareagować? W rodzinie nikt nigdy o tym nie mówił. W Polsce to wciąż temat tabu, zwłaszcza w ich konserwatywnym kręgu. Ale te zdjęcia. Michał czuł wstyd, gniew, confusion. Jak Kacper mógł grzebać w jego przeszłości? Gdy wysiadł na dworcu w Gdańsku, deszcz lał już strumieniami. Kacper czekał pod daszkiem, w kurtce z kapturem, bladą twarzą. Nie przywitali się uściskiem, tylko skinieniem głowy. Poszli do mieszkania Kacpra w milczeniu. W środku pachniało kawą i wilgocią morza. Kacper nalał herbaty, ręce mu drżały. Skąd masz te zdjęcia? Zapytał Michał prosto z mostu. Kacper spojrzał na niego zaskoczony.
Jakie zdjęcia? Przyjechałeś aż tu, bo jakieś zdjęcia? Michał pokazał telefon. Kacper pobladł jeszcze bardziej. To nie ja jestem na tych zdjęciach. To ty. Z tym facetem z Warszawy, pamiętasz? Tym, z którym spotykałeś się potajemnie na drugim roku. Michał poczuł, jak ziemia osuwa mu się pod nogami. Co ty bredzisz? To ty jesteś gejem. Te zdjęcia cię pokazują. Kacper pokręcił głową. Nie, bracie. To ty. Ja znalazłem je przypadkiem, w starym dysku, który mi dałeś kiedyś. Myślałem, że to błąd, że ktoś zhakował. Ale potem zrozumiałem. To ty całujesz tego mężczyznę. Ja nigdy. Kropka. Michał usiadł ciężko. Wspomnienia wróciły falą. Tak, był taki okres. Krótki romans z kolegą z uczelni, Tomkiem. Spotykali się w ukryciu, bo wstyd, bo strach. Potem Michał to zakończył, ożenił się za nią, miał dzieci. Ułożył sobie życie normalne. Zapomniał. Albo udawał, że zapomniał. Dlaczego mi to wysłałeś? Zapytał słabo. Nie wysłałem. Ja nawet nie wiedziałem, że je masz. Kacper był szczerze zdziwiony. Więc kto? Kto podesłał te zdjęcia Michałowi, udając, że to Kacper jest gejem? Tego wieczora bracia rozmawiali do późna. Po raz pierwszy szczerze. Kacper przyznał, że sam ma wątpliwości co do swojej orientacji, że nigdy nie miał dziewczyny na serio, że czuje się zagubiony w tym konserwatywnym świecie. Michał, po raz pierwszy, opowiedział o Tomku. O strachu, o wstydzie. O tym, jak stłumił to w sobie. Ale tajemnica zdjęć wisiała nad nimi. Kto chciał ich skłócić? Albo wystawić na próbę? Następnego dnia słońce wreszcie wyszło, oświetlając gdańskie kamienice złotym blaskiem. Bracia spacerowali nad Motławą, próbując poukładać myśli. Michał czuł ulgę, że Kacper nie jest tym gejem z zdjęć, ale jednocześnie wstyd, że jego własna przeszłość wyszła na jaw. Kacper zaś był zdezorientowany, zawsze podziwiał starszego brata jako wzór męskości, a teraz dowiedział się, że Michał też miał sekrety. Myślisz, że to Ania? Zapytał Kacper. Żona Michała wiedziała o jego przeszłości? Nie, Michał nigdy nie powiedział. Nie. Ona by nie. Ale wątpliwości siały się.
Postanowili sprawdzić numer, z którego przyszły zdjęcia. Okazało się, że to prepaid, anonimowy. Michał zadzwonił do starego kumpla z policji w Warszawie, prosząc o dyskretną pomoc. Dam znać, obiecał przyjaciel. W międzyczasie Kacper opowiedział więcej o swoim życiu. Miał przyjaciela, Bartka, z pracy. Bliskiego. Zbyt bliskiego? Nie wiem, co to znaczy, przyznał. W Polsce to wszystko takie skomplikowane. Kościół, rodzina, koledzy. Boję się nawet pomyśleć. Michał kiwał głową. Teraz rozumiał lepiej. Jego własny strach sprzed lat wrócił. W ich rodzinie ojciec, emerytowany wojskowy, nigdy by nie zaakceptował. Matka płakałaby w kościele. Wieczorem przyszła wiadomość od kumpla policjanta, numer zarejestrowany na fałszywe dane, ale sygnał z okolic Poznania. Poznań? Tam mieszkała ich ciotka, siostra matki, zawsze plotkara. Ale po co? Bracia zdecydowali się pojechać do rodziny. Najpierw do rodziców pod Warszawę. Michał bał się rozmowy, ale czuł, że czas naprawdę. Droga do Łomianek była cicha. Kacper prowadził, Michał patrzył w okno. Jesienne pola, mgła nad Wisłą. Polska taka piękna, a jednocześnie taka surowa dla tych, którzy nie pasują do schematu. W domu rodziców pachniało bigosem. Matka uściskała ich mocno, ojciec poklepał po ramieniu. Kolacja jak zawsze, rozmowy o pracy, polityce. Ojciec narzekał na tę ideologię LGBT, która niszczy naród. Michał i Kacper wymienili spojrzenia. Po kolacji, gdy matka poszła spać, Michał pociągnął ojca na stronę. Tato, muszę ci coś powiedzieć. Opowiedział o zdjęciach, o swojej przeszłości. O Tomku. Ojciec słuchał w milczeniu, twarz kamienną. Potem powiedział, to było dawno. Jesteś mężem, ojcem. Zapomnij o tym. Żadnego potępienia, ale też żadnej akceptacji. Tylko zapomnij. Kacper podsłuchał. Później, w starym pokoju dziecięcym, powiedział, widzisz? Nawet jeśli jesteś gejem, to lepiej udawać. Ale Michał czuł inaczej. Po raz pierwszy chciał być szczery. Następnego dnia pojechali do Poznania, do ciotki. Kobieta w starszym wieku, zawsze ciekawska. Zapytali wprost o numer. Zaprzeczyła, ale nerwowo. W końcu przyznała, dostałam te zdjęcia od kogoś. Myślałam, że to Kacper. Chciałam, żebyście wiedzieli, zanim będzie za późno.
Kto jej podesłał? Okazało się, że dawny kolega Michała z studiów, Tomek. Ten sam Tomek. Tomek mieszkał w Wrocławiu, zmienił życie, miał partnera, otwarcie żył jako gej. Michał znalazł go na Facebooku. Zadzwonił. Dlaczego? Zapytał. Tomek był zaskoczony. Nie wiem, o czym mówisz. Ale po chwili milczenia przyznał, to nie ja wysłałem ciotce. Ale ktoś użył moich starych zdjęć. Okazało się, że Tomek niedawno dostał groźby. Ktoś zhakował jego starego maila, znalazł zdjęcia z Michałem. Chciał go szantażować. Ale zamiast Tomka, zdjęcia trafiły do rodziny Michała. Pomyłka? Czy celowo? Michał i Kacper pojechali do Wrocławia. Spotkali Tomka w kawiarni na rynku. Mężczyzna postarzał się, ale oczy te same. Przepraszam, że wtedy zniknąłeś, powiedział Tomek. Michał kiwnął głową. Stara rana. Razem zgłosili sprawę na policję. Cyberprzestępstwo, szantaż. Ale kto za tym stał? Śledztwo doprowadziło do zaskakującego odkrycia. To był kuzyn, syn ciotki z Poznania. Młody chłopak, 20 lat, zagubiony w swojej orientacji. Znalazł zdjęcia Tomka online, zhakował, nauczył się w internecie, chciał ostrzec rodzinę przed tą plagą. Ale tak naprawdę projektował własne lęki. Bał się, że sam jest gejem. Gdy wyszło na jaw, chłopak załamał się. Rodzina w szoku. Michał i Kacper wspierali go. Po raz pierwszy w rodzinie ktoś otwarcie mówił o uczuciach. Kacper przyznał, że kocha Bartka. Bartek przyjechał, spotkali się wszyscy. Ojciec Michała milczał długo, ale w końcu powiedział, rodzina to rodzina. Nieważne co. Miesiące później, wiosną, Kraków kwitł kasztanami. Michał rozwiódł się za nią, szczerze przyznał, że nigdy nie był w pełni szczęśliwy. Zamieszkał sam, zaczął spotykać się z mężczyznami. Otwarcie. Kacper i Bartek wzięli ślub za granicą, w Danii. Rodzina przyjechała. Nawet ojciec. Łzy w oczach. Kuzyn zaczął terapię, zaakceptował siebie. A Tomek? Spotykał się czasem z Michałem. Przyjaźń, może coś więcej. Prawda, która wyszła na jaw, nie była o tym, że brat jest gejem. Była o tym, że wszyscy ukrywali kawałki siebie. I gdy wreszcie wyszły, nikt nie pozostał bez słów, ale wszyscy znaleźli nowe. W Polsce wciąż trudno, ale w ich rodzinie coś się zmieniło. Na lepsze.
Lato przyniosło spokój. Bracia siedzieli nad Wisłą w Krakowie, piwo w ręku. Pamiętasz, jak myślałeś, że to ja na tych zdjęciach? Zaśmiał się Kacper. Michał uśmiechnął się. A ty myślałeś, że ja oskarżam ciebie. Kropka. Śmiali się długo. Prawda ich nie zniszczyła. Wzmocniła. W tle Wawel, słońce, życie. Polska się zmienia powoli, ale zmienia. A oni już nie ukrywali się przed sobą.